Yo, siemanko, witam się z wami i mamy to. Jakiś czas temu zapowiadałem wam, że Nvidia obniży cenę R T X-ów serii pięć tysięcy. No i właśnie oficjalnie się to wydarzyło. Na stronie Nvidia ceny M S R P zostały obniżone. Wiadomo, że Nvidia może wpłynąć tylko i wyłącznie na ceny swoich autorskich modeli, ale one pociągną za sobą całą resztę, no bo ciężko, żeby część modeli była w niższej cenie serwowana, a część wyższej. Natomiast część modeli ma cenę nową, oficjalną cenę M S R P i tak powyżej ceny rynkowej tych najtańszych modeli, między innymi R T X pięćdziesiąt siedemdziesiąt. O tym sobie dzisiaj pogadamy. Pogadamy się sobie też o tym, co to oznacza i czy w takim razie no już te R T X-y serii Super zbliżają się dużymi krokami. Odpowiedź oczywiście brzmi tak, więc kolejne pytanie rodzi się, czy warto być może poczekać na te karty? Nie wiem, zaraz sobie o tym też podyskutujemy. Myślę, że warto zostawić subskrypcję na tym kanale. Będę wdzięczny, jeżeli to zrobicie. Możecie też dać łapę w górę, a na aplikacji YouTube'owej jest chyba taki przycisk podbij. Jakby nic Was to nie kosztuje, a jeżeli w jakikolwiek sposób ten film wyda Wam się fajny, to możecie to uczynić. Teraz przejdźmy do tych nowych oficjalnych cen. Na razie znamy je tylko w euro. pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt z dwóch tysięcy trzystu dwudziestu dziewięciu euro, który i tak już jest ceną obniżoną, bo już raz cena M S R P R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt została obniżona. Wtedy z dziesięć tysięcy pięciuset złotych spadła na około dziewięć tysięcy osiemset, teraz już jest poniżej dziewięciu tysięcy złotych. W złotówkach te dwa tysiące sto euro to jest osiem tysięcy dziewięćset złotych. W ogóle mam tutaj stronę Nvidii. Oficjalnie niby dziewięć tysięcy sto złotych w, w polskich złotówkach, natomiast wynika to prawdopodobnie z korelacji euro złoty. Jeżeli by to było zgodne z tym przelicznikiem takim internetowym, no to osiem tysięcy dziewięćset. Tak? W każdym razie no już oficjalna cena R T X pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt od dnia premiery do teraz spadła o ponad tysiąc złotych. To nadal jest bardzo droga karta, więc przejdźmy do tych tańszych. pięć tysięcy, cztery tysiące sześćset złotych za R T X pięćdziesiąt osiemdziesiąt, więc jego cena spada poniżej pięciu tysięcy złotych. dwa i pół tysiąca za pięćdziesiąt siedemdziesiąt. Nie ma tutaj modelu pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti w wersji referencyjnej, natomiast jego cena została obniżona z osiemset siedemdziesięciu dziewięciu na osiemset siedemdziesiąt dziewięć, czyli się zupełnie nie zmieniła. Podobnie jak cena pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti i pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Te karty Więc trzy, trzech, e, cena się zmieniła, trzech nie. Natomiast zarówno pięćdziesiąt siedemdziesiąt, którego cena teraz oficjalna to dwa i pół tysiąca złotych z drobnymi, to jest cena, w której i tak dało się go już dawno wyrwać, da się go wyrwać nawet w niższych cenach, nawet za dwa tysiące dwieście, dwa tysiące trzysta. W ogóle dwa tysiące trzysta to jest taka cena, gdzie nawet nie trzeba się specjalnie starać, żeby tą kartę znaleźć. Natomiast dwa tysiące dwieście to są już takie promocyjne ceny. Podobnie z, e, pięćdziesiąt siedemdziesiąt Ti, tą kartę spokojnie dało się wyrwać poniżej tej oficjalnej ceny, która wynosi niby trzy tysiące siedemset złotych, znaczy nie niby, no tyle wynosi. Natomiast spokojnie te karty da się wyrwać za trzy i pół, trzy czterysta na jakichś promocjach. Tutaj Peperka Wam polecam, jeżeli szukacie promek, to wbicie. Analogicznie jest z R X-ami serii dziewięć tysięcy, dziewięć tysięcy siedem, dziewięć tysięcy siedemdziesiąt X T. Nawet teraz chyba, z tego co widziałem, właśnie na Peperku jest jakaś promka na, e, tą kartę za dwa tysiące dziewięćset pięćdziesiąt złotych na Komputroniku, więc akurat fajnie się składa, że na, mm, kan-, jakby sklepie, który wspiera też mój kanał, więc no, da się te karty wyrwać już w dużo niższych cenach niż na początku tego roku. To jest coś zresztą nic nowego, jak oglądacie mnie od dawna, to wiecie, że w tym okresie wakacyjnym, że w tym okresie kilku miesięcy po premierze ceny topnieją. No tak, ale oprócz tego, że topnieją w jakiś tam naturalny sposób, no chyba że nam, y, pierdyknie jakiś kryptokryzys. Teraz mamy taki trochę A I-owy kryzys, ale całe szczęście on jakoś mocno nie wpływa na te konsumenckie karty graficzne, chociaż ja wieszczyłem takie czarne scenariusze, że będzie go mocno dotykał, czyli nasz, e, gamingowy rynek nie dotyka całe szczęście jakoś bardzo mocno, chociaż pokłosiem tego ograniczonego, e, zainteresowania kartami gamingowymi ze strony zarówno Nvidia, jak i A M D był start tychże modeli, czyli brak na starcie, niewystarczająca ilość tych kart graficznych na starcie, przez to bardzo wysokie ceny M S R P. No i właśnie wydaje mi się, że podobny problem dotknie wersję Super, bo automatycznie myślimy o wersjach Super, które prawdopodobnie pojawią się, e, w przeciągu kilku miesięcy, czwarty kwartał tego roku to będzie prawdopodobnie gdzieś październik, listopad. E, wydaje mi się, że wrzesień będzie zbyt wczesną datą, żeby te karty zadebiutowały. Wydaje mi się, że będzie to, mm, e, gdzieś bliżej właśnie października, listopada. Więc no, nawet bliżej listopada zostały nam tak dwa trzy miesiące. Natomiast po pierwsze, nie mamy potwierdzonej tej premiery w żaden sposób. Nie mamy też takich naprawdę grubych przecieków, które by nam potwierdzały tą premierę. Więc pytanie, czy czekać na te karty, jest pytaniem jak zwykle, to zależy. No, jeżeli jesteście w takiej sytuacji, że no już chcieliście złożyć komputer na teraz, to moim zdaniem nie warto czekać na nowe karty. Natomiast jeżeli jesteście w sytuacji, w której macie dobrą, działającą kartę i właściwie nie wiecie, czy wy chcecie zmieniać, czy wy nie chcecie, bo też wnioskuję to po komentarzach i po wiadomościach prywatnych, jakie nieraz do mnie piszecie, że są dwa typy ludzi. Składam tu i teraz komputer, jaką kartę wziąć, albo wiesz co, bo mam taką i taką kartę i zastanawiam się, czy upgrade byłby dobry. Kiedyś w dawnych, porządnych, jedynych prawidłowych czasach, bo kiedyś to były czasy, teraz jak wiemy, czasów już nie ma, zmieniało się komputer, kartę graficzną, jak nam gra przestawała działać, albo jak działa, działała tak do dupy, że mieliśmy pokaz slajdów. Natomiast teraz żyjemy w okresie dobrobytu, pomimo tego, iż wszyscy psioczą na ceny kart graficznych, to i tak, kurde, większość tam kupuje te najnowsze karty graficzne albo ma dwu czy trzy generacje do tyłu najstarszą kartę graficzną. Oczywiście są jeszcze ludzie, którzy mają G T X-y, czy to dziewięćset, czy serii tysiąc i to jest w porządku, jeżeli komuś taka karta wystarcza. To znaczy, że jest się w jakiś sposób świadomym użytkownikiem, bo przede wszystkim trzeba być świadomym swoich potrzeb, a nie gonić za jakimś trendem posiadania tego, co jest najnowsze. Oczywiście fajnie jest też posiadać to, co jest najnowsze. Jak ktoś świadomie też goni za takim trendem, też jest to w jakiś sposób zrozumiałe, więc no wszystko jest w porządku, tylko jakby no trzeba to mieć przemyślane. Jeżeli mamy to przemyślane i świadomie podejmujemy jakieś decyzje, to jest ok. Gorzej, jeżeli podejmujemy decyzje pod wpływem jakichś impulsów, czy to oglądania jakichś youtuberów, czy też kolegów ze szkoły, z pracy, po prostu, że o, ja muszę kupić, bo właściwie to moja gra działa mi w tych sześćdziesięciu, siedemdziesięciu klatkach, ale ja to bym chciał mieć tak ze sto dwadzieścia. No i teraz pytanie, czy faktycznie potrzebujesz tych sto dwudziestu, stu dwudziestu, czy niekoniecznie. Jeżeli ktoś ma taką rozkminę na zasadzie nie wiem, czy zmieniać, bo no, coś tam, to zawsze można poczekać na te ewentualne modele super. Tylko że tutaj chcę podkreślić jedną rzecz. Prawdopodobnie premiera tych modeli z serii Super będzie zbliżona pod względem cenowym do tego, jak wyglądała premiera modeli bazowych. Nie chodzi mi głównie o to, że ceny M S R P będą na takim samym poziomie, bo tego de facto nie wiemy. Faktycznie mogą być na takim samym poziomie jak modele bazowe. Natomiast wydaje mi się, że ciężko będzie o e, takie ceny stricte w M S R P, e, bo o czym teraz mówimy? Jak ktoś, jak ja mówię, że no pięćdziesiąt osiemdziesiąt super będzie kosztować tyle samo co pięćdziesiąt osiemdziesiąt. Jakbym coś takiego powiedział, to dużo osób sprawdzi sobie ceny pięćdziesiąt osiemdziesiąt teraz i powie, hmm, za cztery sześćset, cztery siedemset da się wyrwać, to w sumie To sobie poczekam, będę miał więcej V RAM-u. No tak, tylko że to jest cena teraz, jest to cena ok, nowa M S R P, nowa M S R P, więc nie taka jak była wcześniej, plus skorygowana przez rynek, przez rynek, który już się nasycił, tych kart jest dużo, w związku z tym cena spadła. Jeżeli pojawią się modele super, to pojawią się w cenie M S R P takiej samej, jak pojawiły się modele bazowe, czyli pięćdziesiąt osiemdziesiąt Super to będzie koszt około pięć tysięcy pięćset złotych, więc już na starcie mamy jakieś tysiąc złotych więcej niż obecnie pięćdziesiąt osiemdziesiąt Super. Do tego podatek od nowości. Notabene, pomimo tego, że jest to odświeżony model serii pięć tysięcy, ale jednak część ludzi rzuci się na te nowe karty, no bo więcej V RAM-u, no jak więcej V RAM-u, to kierowniku trzeba brać. Paradoksalnie te odświeżenie, jeżeli chodzi o V RAM, to najbardziej by się przydało pięćdziesiąt siedemdziesiąt, pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti i pięćdziesiąt sześćdziesiąt. Jak pięćdziesiąt siedemdziesiąt dostanie wersję super i faktycznie bardzo ciekawą osiemnastogigabajtową wersję, em, V ramową, no tak pięćdziesiąt sześćdziesiąt i sześćdziesiąt Ti raczej by, y, no nie ma się co, co, co spodziewać. Mówię tutaj o modelu bazowym, bo pięćdziesiąt sześćdziesiąt Ti oczywiście występuje w wersji szesnastogigabajtowej. No i to jest jakby w porządku ilość pamięci V RAM dla tej karty graficznej. Tutaj większa ilość byłaby trochę przerostem formy nad treścią. Możecie sięgnąć pamięcią do tyłu do trzydzieści sześćdziesiąt, która no jakby teraz nie oddaje tym, że ma dwanaście gigabajtów pamięci V RAM, bo już jest po prostu za stara, więc ten V RAM niekoniecznie da Wam jakąś taką długowieczność tej karty graficznej. E, oczywiście do pewnego stopnia, nie? No bo to szesnaście gigabajtów w tym momencie spoko, dwanaście właśnie w pięćdziesiąt siedemdziesiąt to jest, to jest ok i myślę, że też takie akceptowalne jak na ten segment cenowy. Natomiast faktycznie ciekawsza i fajniejsza ta karta będzie w wersji osiemnastogigabajtowej. Natomiast trzeba sobie uświadomić, że pięćdziesiąt siedemdziesiąt na przykład będzie chodzić w wersji super, w osiemnastogigabajtowej wersji, nawet jeżeli pokaże się z ceną M S R P, plus oczywiście narzut podatku od nowości, będzie chodzić zdecydowanie bliżej trzech tysięcy, trzech tysięcy stu złotych, a nie tak jak teraz dwóch tysięcy trzystu złotych, więc ta dopłata do tej karty będzie nawet po premierze znacząca. Wiadomo, wydarzy się z tymi kartami w wersji super dokładnie to samo, co z modelem bazowym. Cena stopnieje. Stopnieje w okolicach, jeżeli to zależy kiedy się pojawią, jeżeli pojawią się październik, listopad, to ceny stopnieją prawdopodobnie gdzieś końcem stycznia, początkiem lutego, najpóźniej w marcu przyszłego roku. Natomiast wtedy będziecie mieli już podobną rozkminę, bo na horyzoncie będzie seria sześć tysięcy i wtedy będzie Brać ten model super, czy czekać na serię sześć tysięcy? A seria sześć tysięcy może przynieść wzrost znacznie ciekawszy niż przyniosła seria pięć tysięcy, no bo będzie zmiana, e, procesu litograficznego, co też nieraz Wam mówiłem. Reasumując, czekać można w nieskończoność. Jeżeli zamierzacie czekać na wersję super, to nie nastawiajcie się, że te ceny, jakie widzicie modeli bazowych w sklepach w tym momencie, będą przetransferowane do wersji super. Nie, wersje super, nawet jak wyjdą w identycznych cenach M S R P modeli bazowych, to będą droższe niż obecna cena rynkowa serii pięć tysięcy. Więc z tym czekaniem różnie bywa. E, no, ja czasami czekałem w swoim życiu za długo. Często mam niestety taką, e, taką przypadłość, że czekam z wieloma rzeczami za długo i dochodzę do wniosku, że często czekać jest zwyczajnie nie warto. E, jeżeli chcecie złożyć już teraz, kupić komputer, to jest naprawdę dość dobry okres. Nie wiadomo, co się wyra-, wydarzy w kolejnych miesiącach. Różnie może być. Jest teraz w miarę stabilnie. Naprawdę ceny wyglądają ciekawie. Nawet dzisiaj, e, tutaj aktualizowałem polecane zestawy, e, i złożyłem sobie taki zestaw biurowy akurat dla kolegi. Michał, pozdrawiam, jakbyś akurat oglądał. E, i patrzcie się, jakie fajne pamiątki. trzysta osiemdziesiąt złotych za trzydzieści dwa gigabajty pamięci RAM, D D R pięć, taktowanie sześć tysięcy megaherców, cel trzydzieści. No wow! Powiem Wam szczerze, naprawdę świetna cena za pamiątki. I tak to mniej więcej wygląda, jeżeli chodzi o cały rynek. Nie sprawdzałem, jak tam, em, e, cena siedem tysięcy osiemset X trzy D, jeżeli chodzi o Ryzena, drogo. Drogo za drogo, tysiąc sześćset złotych. E, widziałem też, że dziewięć tysięcy osiemset X trzy D, ej, nie mam go tutaj? Nie mam go. Hmm, dziwne, nie mam go, ale dziewięć tysięcy osiemset X trzy D na komputroniku około chyba dwa tysiące dwieście złotych. No i te ceny już się zmieniły, już jakiś czas dwa tysiące trzysta. Ja na komputroniku sam kupiłem sztukę, tutaj mam. Z, e, już mam któryś film z, z kolei pokazuję, e, za dwa tysiące złotych, więc trzysta złotych taniej. I czy warto byłoby dla mnie osobiście czekać, aż znowu ta cena o trzysta złotych spadnie? No niekoniecznie. No owszem, jest to lekko ponad dziesięć procent ceny tego procesora, ale mimo wszystko, no trzynaście procent chyba około, nie? trzynaście z drobnymi by to było. Co jest procentem gdzieś tam znaczącym, ale często nie warto czekać, bo nie wiadomo, jak długo będzie trzeba czekać. Jeżeli tydzień, dwa, trzy, no to w porządku. Jeżeli miesiąc, dwa, trzy, już jest to nieopłacalny układ. W związku z tym Ostateczna decyzja zawsze należy do Was. Tutaj nie można udzielić uniwersalnej rady, którą często yy, część osób oczekuje, żeby powiedzieć, ej no, ale brać czy nie brać? No jak ktoś tak naprawdę już ode mnie oczekuje ostatecznej rady, zawsze mówię brać, no bo czekać często nie warto. Część z Was właśnie też pisze w komentarzach nieraz, dobra, kupiłem pięćdziesiąt siedemdziesiąt za dwa tysiące siedemset. Co z tego, że można ją teraz wy-, wyrwać za trzysta złotych taniej, ale ja już od czterech miesięcy na niej gram. I faktycznie od czterech miesięcy, to jakby czekał cztery miesiące na spadek ceny o nawet czterysta złotych, wychodzi stuwa miesięcznie. To często potrafimy w miesiącu przepieprzyć na dużo głupsze rzeczy. W związku z tym nie do końca często jest warto czekać dla kilkuset nawet złotych. Jeżeli mówimy tysiąc, dwa, trzy, znaczy najlepiej to przeliczyć procentowo na udział w cenie danego urządzenia. Jeżeli miała być to obniżka o trzydzieści do czterdzieści procent, to, to jest to często gra warta świeczki, ale na takie obniżki trzeba czekać najczęściej długie miesiące, nawet nie tygodnie. Tygodnie to jest często obniżka taka o dziesięć procent, może do tych kilkunastu. Tak czy inaczej widać, że Nvidia obniża ceny, co za tym idzie, nadchodzą wersje super, ale kiedy się ostatecznie pojawią, ciężko na chwilę obecną stwierdzić. Tak jak mówiłem, jeżeli przeczekacie, no, nawet ja bym, ja bym szczerze tak nawet wszedł teraz w podstawowe modele, chociaż jak się wchodzi, nie, co, ja, ja nie jestem zwolennikiem upgrade'u co generację, dlatego ja sam mając pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt już na przykład czekam z zawodowej e, takiej ciekawości na serię sześć tysięcy, co ona przyniesie, jak zmieni rynek, jaki przede wszystkim przyniesie wzrost wydajności, ale nie czekam tak jak na serię pięć tysięcy. Na serię pięć tysięcy czekałem i byłem pewny, że ej, no muszę wziąć, kupuję, jakby upgrade'uję, bo po prostu tak się nastawiłem, bo miałem trzydzieści dziewięćdziesiąt gdzieś tam po drodze do recenzji dostałem i zostało mnie czterdzieści siedemdziesiąt Super, ale mimo wszystko zanim dostałem tą czterdzieści siedemdziesiąt Super, nastawiłem się, że co drugą generację jest upgrade, więc ja nie czekam już, bo chcę kupić, bo wiem, że nie chcę kupić, mam przepotężną kartę, nawet nie wiem, czy w serii siedem tysięcy się na taki zakup zdecyduję, ale jeżeli chodzi o serię sześć tysięcy, wiem, że ją gdzieś tam pomijam, chociaż różnie to może być. Mam taki akurat zawód, że tutaj taka karta gdzieś może trafić w moje ręce, chociaż wydaje mi się, że coś, co zastąpi pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt, raczej w moje ręce nie trafi, bo musiałbym dostać co najmniej jakieś sześćdziesiąt osiemdziesiąt na testy, które by, które by później u mnie zostało, żeby przebić pięćdziesiąt dziewięćdziesiąt. Na sześćdziesiąt dziewięćdziesiąt nie liczę, bo to będzie na pewno bardzo droga karta. No i ja jestem za małym kanałem, żeby takie karty dostawać. A najbardziej prawdopodobne, że kartę, jaką mógłbym dostać, to karta z dopiskiem siedemdziesiąt, tak jak to było z czterdzieści siedemdziesiąt.
Teraz dostałem i jedyna karta, która z serii pięć tysięcy u mnie zostaje, to pięćdziesiąt sześćdziesiąt, więc zrobiłem le- lekki downgrade, ale wersje super jeszcze przed nami, które mnie ciekawią ze względu na ilość pamięci V RAM, ale czy dostaną jakiegoś srogiego kopa? Nie sądzę. No taki przykład, prawdopodobnie każda z tych kart w obrębie modelu przyniesie wzrost nie większy niż dziesięć procent, jeżeli chodzi o wydajność. Nie sądzę, żeby tam było większe wzrosty wydajności, a jeżeli będą, to będę srogo zaskoczony. Natomiast jeżeli chodzi o cenę wzglę-, rynkową, nie mówię o M S R P, bo M S R P teoretycznie może się nie zmienić, ale cenę rynkową to przyniesie na pewno większy wzrost tej ceny niż dziesięć procent, więc tak to prawdopodobnie będzie wyglądać. Obserwujemy sobie razem ten rynek, jak tylko będę coś więcej o tym wiedział, to oczywiście do Was wpadnę i Was o tym poinformuję. A na razie serdecznie Wam dziękuję, miłego dnia, wieczoru, nocy życzę, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się jutro w kolejnym TechNewsie. Do zobaczenia. Cześć. Albo w jakichś polecanych zestawach komputerowych. W końcu je już zaktualizowałem. Fajnie to wygląda w ogóle. Znaczy zaktualizowałem jeszcze nie, bo chcę jeszcze dodać zestaw, e, I T X-owy, e, i zestaw dla programisty. E, takie dwa zestawy, one potem oczywiście, tak jak obiecywałem, będą sukcesywnie rozbudowywane w nadchodzących miesiącach. Dobra, już kończę. Na razie. Cześć.